Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza, Edycja Ostateczna. Lecimy sobie, nie wiem, czy to nie będzie już ostatnia y, misja z kampanii Agent Korony. Dobra, jest jeszcze miejsce na jedną, więc chyba nie będzie, to będzie przedostatnia. Lecimy. Ucieczka na wybrzeże, dobra.
Kipiący od złości szczur ponoć wysłał na nas potężną armię. Dlatego wykonawszy zadanie, postanowiliśmy opuścić burzowy szczyt. Wybrzeże było za daleko, by dotrzeć do niego przed pędzącą awangardą wroga. Ale impulsywność szczura dała nam nadzieję na ratunek. Chcąc nas prędko dopaść, rozkazał on wszystkim jednostkom ruszyć jak najszybszym tempem, w wyniku czego straż przednia znacznie wyprzedziła resztę sił. Wiedzieliśmy, że jeśli po drodze uda nam się okopać na dobrze umocnionej pozycji, da nam to szansę na odparcie pierwszego ataku i dotarcie na wybrzeże przed przybyciem reszty armii.
Okej, dobra. Co my tu mamy? Prędkość zmniejszmy. Mam rudę, mam kamienie, mam nawet smołę mam. Pszenicę mam, ale dużo rzeczy tu mam. Ale jak, jak mam dużo rzeczy, to znaczy, że też dużo mnie będzie atakować. To z jednej strony nie jest chyba dobrze.
To niewielkie wzniesienie pomoże nam odeprzeć wroga.
Kiedy mam pięćset golda, to pewnie będziemy potrzebowali jakichś kuszników. To czekajcie, jeszcze to trzeba postawić gdzieś. Czemu? Kto tak spichlerz daleko dał od tego, no? Tu damy radę jedną? No musi się dać, no weźcie. O, nice. Młyn, jeszcze dalej. No kto stawia te budynki? Czemu to jest tak daleko od magazynu? No, czy oni są poważni? Tu widzę też, że mam dużo kamieni już zebranych, to od razu sobie dołożymy. Co ja tu w ogóle wytwarzam? Pancerze i piki. Ok, czyli pikinierów będziemy mieli. A tu jest jeszcze jakieś przejście. Tu jest tylko jeden drogowskaz, czy dwa? Tam z góry nie ma? Chyba nie ma, czyli będę mnie tylko stąd atakować, a tam będę musiał zagrodzić, okej. Ale drewno tu gdzieś w pobliżu drzewa są, a tu mam drewno, dobra, ale tu z góry może też jeszcze sobie ze trzy dołożę. Mam cech inżynierów nawet, to może się przydać. Mam balisty do robienia. Przyda się. Kamieni na wieży jakieś uzbieramy. A i miałem zacząć tak to jeszcze robić.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Kusznicy się przydadzą zapewne.
Dobra, ewi- ewidentnie muszę tu jeszcze tych piekarni dołożyć, bo to będzie ciężko z tym jedzeniem. Na razie póki mam, sobie zacznę też wykorzystywać.
Nasz skarb pustoszeje.
Będę musiał jeszcze jeden młyn dołożyć specjalnie, bo gdzieś tam daleko ten stoi. Nie wiem, czy to nadążają z tą mąką, czy nie. Oby. Koszary gdzieś... Dobra, koszary dam gdzieś dalej, żeby nie, nie zajmować tego miejsca. Szkoda, że na tym nie mogę sobie postawić. Dobra, weźmiemy jeszcze serna w razie co, może się przyda. Będę chciał zagrodzić to w takim razie. Chociaż tam dałem drwali, to może im to jakąś bramę walnę jeszcze. Okej, tam płatnerz się nudzi. Dobra, nie mam drewna na razie, to muszę poczekać. Czas przed ostatnią bitwą, dobra. Może damy na sześćdziesiąt. To w ogóle, a mam tego też z olejem.
Co mamy zbudować? Zgłaszam się do służby przełaju.
Ej, to może zrobimy, nie wiem co tu będzie na mnie w sumie szło, ale można zrobić jakiś labiryncik może albo coś.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Jakbyśmy się gdzieś tu zagrodzili.
Potrzeba drewna.
Dobra, drewna potrzebuję bardzo dużo.
Prawie nie mamy już żywności, sir.
Drwale. Jeszcze z dwóch dostawię. Już nie mamy żywności. No dobra.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Okej, mąki tam trochę jest, ale nie ma też dużo pszenicy. Zaraz muszę jeszcze zobaczyć, co ja mogę tu kupować. Będę musiał sobie postawić jeszcze targowisko. Okej, mamy drewna troszkę. Dobra, na razie z jedzeniem będzie w miarę. Okej, idzie więcej drewna. Zagrody sobie dostawimy. Proszę tu nie chodzić teraz. Zawsze to będzie troszkę jedzenia. Czy ja bym gdzieś jeszcze wcisnął może jakieś farmy pszenicy? Chociaż z jedną. O, tu jest miejsce, patrzcie. Drewno? Dobra. Okej, i teraz tak, tu jakąś bramę muszę postawić w takim razie. Żeby tędy mogli sobie chodzić i tutaj coś musimy wykombinować.
Trzeba zagrodzić aż tam do końca, bo to jest przejście. Tu też może być między skałami, dobra. Ogarniemy, ogarniemy. Trzeba zacząć jednostki robić.
Uwaga, sir.
Nie wiem, kiedy tu atak nastąpi. To jest w sumie koksownik. Czy ja mogę dostawić? Mogę, gdzie chcę. Okej, ten, ten na wieżę damy. Widzę, że jeszcze jednego woła na spokojnie mogę też dostawić, bo tych kamieni tam jest dużo cały czas.
Łucznicy w gotowości.
Na ramię broń.
Czy wy tam będziecie potrzebni? Może tam nie będą chodzić, to możecie tu wrócić.
Wyruszamy.
Łuk będzie ci służył.
I też chodźcie. Ty pikinier możesz zostać u lorda, więc w sumie tu też możecie zostać.
Wasza wysokość. Służę.
Panie, ruszamy natychmiast.
Okej, tu powinno być ok. Teraz to wydłużymy. Chociaż może nie tak powinienem, tu gdzieś powinienem to zrobić. Ok, jak z jedzeniem? Z jedzeniem w miarę lepiej. Jeszcze dostawimy trzy kolejne. Trzeba dom dostawić. Kuszników zaraz zrobimy. Jakichś łuczników też. No tą wieżę bym chciał uzbierać, żeby tą wieżę mocniejszą gdzieś walnąć. Jakaś balista, a ewentualnie mangonela mogłoby nam się przydać. Ok, mamy kamienia, to zrobimy teraz tak. Tu będziemy wpuszczać te jednostki, żeby tędy próbowali chodzić.
Uwaga! Gotowi do boju, sir.
Mam nadzieję, że jakiś katapult nie będzie żadnych, bo będzie wtedy gorzej, jak mi zrobią gdzieś dziurę tam i będą próbowali przejść.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia?
Dobra, skoro mamy smołę, to w sumie ten olej, czy on będzie potrzebny?
Przygotowali wojska szczura atakują.
Ewentualnie może goście z olejem na w razie co na siedzibie?
Otwórz naczynia zamienią się pęcherze.
O, wojska szczura atakują. O kurde, pikinierzy i zbrojni, dobra, tego się nie spodziewałem, liczyłem na jakiś pałkarze, szczerze. Dobra, chyba ludziom to ja tam bramę obok zrobię, wiecie?
Dobra, to w takim razie może tam smołę też zostawię, bo ona może się faktycznie tu przydawać.
Uwaga! Na pozycjach. Ruszać się.
Dobra, na tych pikinierów się opłaca.
Uwaga!
Nie, dobra, w sumie pikinierzy chodźcie, wy się zajmiecie tym pierwszym tu, co tu wchodzą.
Na ramię broń.
Dajcie mi łucznika złapać, no. Wy, czemu wy nie macie też dostępu do koksownika? Chociaż dobra, oni są obici. O nie, żeby mi tylko na wieżę nie wchodzili.
Rozgonić te hałasy. Żaden pójdzie z Robimy z nich jasno.
Dobra, z tym atakiem sobie poradzimy chyba. Nie używając smoły.
Gotowi do boju. Na pozycjach. Uwaga!
Ale czemu wy nie możecie tu podpalać?
Dokładnie ataki wrogów.
Dobra, nie wiem, wezmę w razie co chyba kogoś tam. Dobra.
Na ramię broń.
Kusznik. Co mi się ci kusznicy ciągle zaznaczają?
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Tak? Wyruszamy.
Uwaga!
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Dobra, idźcie tam. Przecież ja tu postawiłem koksowniki. Czemu nie mogłem wami podpalić?
Mój panie.
Uwaga! Na rozkaz.
Okej, dobra, jedzenie jest super.
Zapasy na spichlerzu powiększają mi trochę pieniędzy, mój panie.
Teraz dołożymy, skoro będziemy mieli więcej kasy, to sobie zrobimy więcej kuszników.
Potrzeba złota. Potrzeba złota.
To jednak nie zrobimy jeszcze. Ewentualnie mamy drewna, to można rudę dostawić. Jedną. No, prędkość damy na dziewięćdziesiąt. W miarę jesteśmy tu obudowani.
Wasza wysokość?
Pikinierzy, dzielnie się spisaliście. Podoba mi się to. Ja bym chciał, szczerze, to ja bym najchętniej to tak zrobił.
Sir?
Żebym sobie to podmienił.
Na ramię broń.
Nie stać mnie, a nie, ludzi nie mam, dobra, stać mnie, tylko ludzi nie ma.
Służę panu.
Ewentualnie będzie dużo drewna, to jeszcze można jakieś wilcze doły postawić. W sumie tam mi nie chodzą, żeby mnie atakować. Sobie wykorzystamy to, żeby więcej drewna zebrać na jakieś wilcze doły.
Uwaga!
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w
Oddział to nie mały, nie duży oddział, to już trzeba być przygotowanym.
Szybki marsz!
Dobra, łuczników będę brał tu, kuszników na wieżę, pikinierów też tu.
Wasza łaskawość? Daj nam zadanie. Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej. Wojska szczura atakują.
Ewentualnie mogę sobie troszkę obudować tą wieżę. Co tym razem? Okej, kusznicy, łucznicy i zbrojni, okej.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Na pozycjach!
Ja sobie jeszcze zrobimy tak może. Czy ja postawiłem to targowisko w ogóle? Chyba nie. Yy, okej, nie mogę nic sprzedawać, nie mogę nic kupować. Tu mogę kamienia sprzedać. Żebym miał więcej pieniędzy i żebym mógł sobie dostawić więcej tych budynków.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Okej, balista pomaga bardzo mocarnie.
Wróg został pokonany.
Okej, wygląda na to, że mamy sprawę załatwioną. Jak tu tamci nie rozchodzą, nie próbują mnie okrążyć, to jest mega dobrze. Z jedzonkiem też mamy już przepięknie. Tylko drewna w sumie mało. Czy mogę kupić drewno? Mogę w sumie. Aktualnie bym może jednego grotnika jeszcze dołożył i płatnerza.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Ale ładnie mi się tu podoba. Podoba mi się to miejsce. Fajnie można się tu było rozbudować. Tu górka mi się ta jeszcze podoba, tu można było fajną wieżę postawić. Zobaczcie, jakby to pięknie wyglądało, jakby to taka wieża była na takich skałach.
Zapasy kamienia są zbyt skromne.
Może taką postawimy, jakąś mangonelę byśmy tam dali, żeby tak obstrzelała cały ten teren. Ewentualnie, ej, zobaczcie, mam w sumie dużo kasy, na którą nie, nie mogę tam na przykład broni pokupować. Więc zamiast może w jednostki,
Zbrojownia jest zapełniona.
Uwaga!
jednostek jeszcze ile można, to dokupimy. Ale mam pomysł, bo kasy będziemy mieli serio dużo.
Zrobimy tak. Dobra, pikinierów mogę dorzucić.
Czekamy na rozkaz.
Do kuszników dokupimy ile można.
Wasza łaskawość?
Zaraz wam pokażę, jaki mam plan.
Wasza łaskawość? Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
Okej.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Będziemy bronić się katapultami. To zawsze działało na zbrojnych. No.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Katapulta przygotowana do miotania. A wojska szczura atakują.
Okej, zapraszam.
Katapulta uruchomiona.
Co wy tam macie? Dużo kuszników widzę, że teraz jest. Wcześniej było dużo zbrojnych i dużo pikinierów, a teraz jest więcej jednostek strzelających. Którzy nie wiem, gdzie oni próbują iść.
Katapulta uruchomiona.
Ej, dobra, możemy jeszcze krowy przecież zrobić, patrzcie na to.
Przygotować padlinę. Katapulta uruchomiona. Katapulta uruchomiona. Uwaga, krowa nadlatuje. Czy to na pewno słuszna decyzja?
No ale traficie?
Nie? Nie boję się.
Dobra, bez sensu, to one w ogóle nie trafiają.
Przygotowana do miotania.
Już lepiej krowami chyba strzelać.
Potrzeba nam broni, ser. Dobrze. Jakieś polecenia? Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
Myślałem, że będą lepsze te katapulty. Chociaż jak dostawię może więcej katapult i zrobimy wtedy taki obstrzał z krów, to może się przydać. Drewna mamy bardzo dużo teraz.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, jedzenia nam już, sera na pewno nam nie powinno zabraknąć.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Okej, ile tu jeszcze? Długo to trwa, nie powiem. Coś czuję, że ten ostatni atak może być serio potężny. Dobra, w sumie jak mam kamienia, to sobie zrobię tą wieżę. Ona mi się podoba, tak podoba mi się to miejsce idealnie na wieżę. Będzie przepięknie tam wyglądać.
Trzeba coś Budować?
Dokupię, bo nie chcę mi się czekać. Dawajcie. O, pięknie. Teraz walniemy jeszcze tu balistę.
Co mamy zbudować? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej. Przygotowaliśmy narzędzia. Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk szczura maszeruje w naszym kierunku.
Silny oddział. O kurde. Zobaczymy, jaki on silny będzie.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów. Daj nam zadanie.
Chodźcie, zrobimy katapulty.
Nie można tutaj tego zbudować. Buduję sprzęt oblężniczy. Jak możemy pomóc?
Dobra, ty na w razie co idź może po...
Zgłaszam się do służby przy ole.
po kociołek.
Potrzeba wojska szczura atakują.
Na pozycjach.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Mam nadzieję, że oni lubią to. Co za pech.
O kurde, ale dźwięk zlagował.
Katapulta uruchomiona. Wystrzelcie to coś. Katapulta uruchomiona.
Dobra, takiej obrony się nie spodziewają.
Nie muć obejrzy. Przygotować padlinę. Ładna krowa nadlatuje. Katapulta przygotowana do miotania.
A inżynierowie czemu nic nie robią?
Odparliśmy ataki wroga.
Czemu oni sobie tylko posiedzieli, jakby nic tu nie mieli do roboty?
Potrzeba nam broni, ser.
Bez sensu.
Tak, sir.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Już się robi. Przykro mi, sir. Uwaga! Na rozkaz! Tak, sir.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wasza wysokość? Maszerujmy z dumą.
Okay, czyli tu będzie jeszcze jeden atak? Wydaje mi się, że będzie chyba jeszcze jeden atak. Chociaż może to tak powoli idzie, że to może jeszcze dwa będą jakieś.
Uwaga! Sir.
Ale to myślę, że sobie poradzimy.
Ruszać się!
Dobra, ale już chyba nawet nie mam miejsca, żeby może tu jeszcze gdzieś coś wcisnąć. Ewentualnie tam za murem bym mógł. O dobra, znalazło się jeszcze miejsce.
I tu też pięknie. O, tu jeszcze będzie miejsce.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I tu też będzie. Dobra, no i super.
Tak, sir.
Potrzeba nam broni, ser.
Służę, panie. Przykro mi, sir. Przygotować piki. Uwaga! Na ramię broń!
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk szczura maszeruje w naszym kierunku.
Pilny oddział, ok, czyli to będzie przedostatni atak zapewne. Dobra, już krówkami tu czekam.
Uwaga! Gotowi do boju, sir.
Troszkę sobie tam powrzucam do lorda, bo nie lubię takiej pustej siedziby mieć.
Po pozycjach. Tak, sir. Co rozkażesz, sir?
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Katapulty bądźcie w gotowości.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Tak, sir.
Pikinierzy również.
Wojska szczura atakują.
Okej, szczur, od kiedy ty masz tylu zbrojnych i kuszników? Co to jest? To jest Overlords, czy o co tu chodzi? Tędy górą chodzą, tam trzeba obstrzelać.
Mam nadzieję, że oni lubią. Co za pech.
O, ale pięknie.
Wystrzelcie to coś. Patrzcie, mućka leci. Przygotować padliny. Uwaga, krowa.
Dobra, samymi mućkami da się tu bronić.
Mam nadzieję, że oni lubią przygotowana do miotania.
Nie, nie, cofka, cofka, cofka.
Katapulta uruchomiona.
Dobra. W sumie, żebym wiedział, że takie, że tu tyle krów da się później... W sensie, że tu tyle zagród da się nam wrzucać, to bym się od początku katapultami bronił. Nawet kuszników by chyba nie było potrzebnych tu w ogóle. dwadzieścia trzydzieści katapult i krowami można się obronić.
Wróg został pokonany. Potrzeba nam broni, potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Tak, sir. Uwaga! Na rozkaz!
Wasza łaskawość? Wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra. No i ostatnia fala nas czeka i w sumie to już chyba więcej tu nie będzie.
Ale ta mapka ogólnie jest fajna. Podoba mi się to i tu można takie fajne miejsce nawet. Tu można się byłoby bronić, zrobić tutaj taki mur. I tu na przykład tak połączyć i wtedy tu połączyć. Chociaż nie, dobra, tam się nie da wejść, ale wtedy tu, o, z tym połączyć, tak tu, w tej linii.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Ładnie taki mur zrobić i tam dalej, o tu, w takiej linii zrobić ładnie. I tu na przykład jakąś wieżę, tu jakąś wieżę i tu jeszcze jedną, ale w to wtedy przeszkadzało. Jakby tego nie było, tych gór tu, to by był taki idealny teren na takie oblężenia. Fajne miejsce, fajna mapa.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Sir. Szybki marsz! Na ramię broń! Tak, sir.
Potrzeba nam broni, ser.
Gotowi do boju, sir. Pikinierzy naprzód!
Dobra, zaraz będzie ostatni atak.
Wasza łaskawość?
Mamy trzy tysiące, to troszkę jeszcze powydajemy na jakieś katapulty.
Trzeba coś zbudować? Buduję sprzęt oblężniczy.
Jakiej piekarni, no w sumie piekarni już nie potrzebujemy.
Niebezpieczeństwo, panie. Ogromna armia szczura zestanie naszych Katapulta uruchomiona.
Ogromna, to już nie silna, a ogromna.
Już.
Damy radę. Katapulty wystarczą.
Katapulta przygotowana do miotania.
Pikinierzy, bądźcie w gotowości też.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Drwale w ogóle ty już wycięli. Tam ci pewnie też. Och, jak daleko muszą już chodzić.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
Trzeba było ich przestawić, ale już nie mam po co.
Wojska szczura atakują.
O kurde, alarmia.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Ale mućki dadzą radę. Dobra, tam już walnę może jakieś.
Co za fe...
Dobra, długo się ustawiają.
Wystrzelcie to!
Teraz inżynierowie próbowali coś robić. Patrzcie, robią coś.
Przygotować machiny.
Dobra, mi się zaraz krówki skończą.
Uwaga, krowa na Mam nadzieję, że oni
Ale jak tyle katapult się ładuje, to jakby to powiedzieć, tam w twierdzy Krzyżowiec na przykład nie było tak słychać, ale tu słychać każdą katapultę z osobna, jak ona się ładuje i to się tak, ten dźwięk się nakłada na siebie i to tak <laughs> mocno słychać głośno.
zapełni.
No, drwala, o nie.
Skład zapasów
Przygotować
Chodź tu, dojechać tego gościa. On, no, bije drwali.
Co
Pikinierzy, dojechać go.
rozkaż?
Co, będziesz mi cywili wybijał? Chodź tu, dojechać go, już.
Będzie.
Dobra, a inżynierowie, może tak się wybudowałem, że nie mieli co niszczyć, albo przez to, że jest przejście, to może nie mieli co rozwalać. Bo jakby jednostki uznawały, że jest od razu przejście, więc może nie chciały dlatego tak robić. Okej, ale też szczerze, ta misja chyba jeszcze na razie moją e, ulubioną, przebiła jeszcze tamtą poprzednią. Takie fajne miejsce. Du- mocne ataki nawet, co prawda to jest na normalnym, ale pewnie na bardzo trudnym byłaby ta misja jeszcze taka fajniejsza, żeby sobie to ją zagrać.
Wiadomość od szczura.
Można było właśnie te smolnerowe wykorzystać w ogóle. Nie, przeczytałem, nie przeczytałem tytułu, no i już wiem, co będzie w ostatnim. Najgorzej. Nadmorska wieża. Musiałem przeczytać, czemu moje oczy od razu musiały na tytuł spojrzeć. No dobra, więc to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ostatnią misję z Agenta Korony, no pewnie jutro o osiemnastej. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.